Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do recenzji testu Dreame Bot W10, sprzętu, który jest naprawdę bardzo, ale to bardzo rozbudowany. W sensie ja lubię wyzwania wtedy, kiedy przychodzi do mnie robot sprzątający, który rzeczywiście robi coś innego albo inaczej niż poprzednie generacje, czy poprzednie rozwiązania, które testowałem. I tu rzeczywiście, no, muszę przyznać, że przyszedł do mnie sprzęt, którego typu jeszcze nie miałem i zrobił na mnie ogromne wrażenie. Zaznaczę od razu na samym początku, że to nie jest typowy robot do sprzątania, taki jak testowałem, mając na uwadze, że po pierwsze jest dwa razy droższy, więc kosztuje dość dużo. Natomiast efekty, które można osiągnąć za pomocą tego robota sprzątającego, mopującego, czy właściwie myjącego, są naprawdę fantastyczne. Na początku pudełko. Pudełko jest ogromne, ogromne dlatego, że sam robot jest też duży i trzeba sobie z tego zdawać sprawę. Wiem, że część osób, i pisaliście mi o tym pod różnymi filmami z robotami, no uznaje taką zasadę, że bardzo często chowają właśnie roboty sprzątające pod łóżko, pod kanapę, czy pod jakiś wypoczynek, czy jakąś szafkę, gdzie po prostu jest jednak ona troszkę wyższa i wtedy zwracają uwagę, jaka jest maksymalna wysokość robota razem z wieżyczką od lidara, plus sama stacja dokująca. No i to rozwiązanie pozwala na to, żeby schować kompletnie takiego robota i on w ogóle nie jest widoczny w takim codziennym użytkowaniu. Znaczy widzimy, jak jeździ, a później jak się chowa, to go nie widać. Tu niestety czegoś takiego nie ma, bo mamy naprawdę ogromną stację ładującą, która zawiera w sobie również dwa pojemniki 4-litrowe. 4-litrowe, jedne 4 litry są na czystą wodę i tu zwracam uwagę, żeby nie wlewać żadnych detergentów, tylko po prostu wodę. I drugi ten pojemnik jest na tą zużytą wodę, brudną. Człowiek by się nie spodziewał, że jego podłogi są tak brudne, pomimo tego, że są czyszczone codziennie. I rzeczywiście tam jest wtłaczana ta brudna woda po wyczyszczeniu mopa i ją trzeba też co jakiś czas sobie opróżnić. Do tego za chwilę sobie przejdziemy. Jeżeli chodzi o resztę, no to mamy robota, który jest nieokrągły, ale w literkę D. Dzięki temu jedna krawędź jest płaska. Za chwilę powiem, dlaczego to jest świetne rozwiązanie. No i w zestawie mamy te mopy, które są magnetyczne. One się po prostu wskakują po prostu w miejsce, które jest do nich przeznaczone. No i śmigiełko jako szczotka wymiatająca po jednej ze stron. Jest szczotka główna, no i ta literka D. Literka D oznacza tyle, że po prostu robot może na płasko podjechać do powierzchni. Ja nigdy nie miałem tego typu rozwiązań, oprócz jakichś tam robotów stricte mopujących.
Natomiast uważam, że to jest świetne rozwiązanie z dwóch powodów. Po pierwsze, główna szczotka, czyli rolka, jest przesunięta mocno, czy właściwie maksymalnie do przodu, zostawiając tylko miejsce na ewentualne czujniki plus kółko do obracania. I to jest świetne rozwiązanie, no bo podjeżdżając bliżej do krawędzi, no jeżeli szczotka jest bliżej, no to moc ssąca, a tu mamy 4000 paskali, ona po prostu powoduje, że więcej tych brudów jest wyciąganych właśnie z tych narożników. Dzięki temu również szczotka ta wymiatająca jest przesunięta bliżej tej krawędzi i ona może być mniejsza i wymiata znacznie więcej tych brudów, więc to jest jak najbardziej ok. No i oprócz tego mamy koła, które oczywiście jak zawsze są gumowe, z dużym skokiem. U mnie przez wszystkie progi robot przejeżdżał bez problemu, na dywany też wjeżdżał, o tym za chwilę też sobie powiemy. I na końcu są te dwa mopy, które są przysysane magnetycznie i obracają się 180 razy na minutę, więc bardzo, bardzo szybko. Tu jest również nacisk do 10 newtonów, więc no, działa to na takiej zasadzie, że mamy i wibrację, i mamy również mocny nacisk, powiedzmy, na naszą podłogę, żeby ją dokładnie umyć. I tutaj zacznijmy sobie od konfiguracji, która jak zawsze jest bardzo prosta, działa na takiej samej zasadzie, czyli Mi Home, aplikacja i po prostu podłączamy sobie naszego robota, dwa przyciski przytrzymujemy, resetuje się połączenie, łączymy się z siecią robota, przekazujemy hasło do naszego Wi-Fi i wszystko jest podłączone. Ale dalej robi się dużo bardziej ciekawie. Po pierwsze, to jest pierwszy robot, który na dzień dobry proponuje coś takiego jak skanowanie. W sensie, na ogół jak rozpoczynamy pracę z nowym robotem, wiem, że dla niektórych to nie jest ważne, no bo robią to raz w życiu, czy kilka razy w życiu, jak będą, powiedzmy, podłączali pierwszy raz robota. Natomiast dla osób, które testują tak jak ja, to jest naprawdę świetne rozwiązanie. Dlaczego? Bo na ogół robot musi po prostu przejechać po krawędzi całe nasze pomieszczenie, cały nasz dom i podzielić później sobie to wszystko na pokoje. Natomiast Dreame Bot W10 ma taką funkcję, że pierwszy raz przejeżdża na takie jakby zapoznanie się powiedzmy z naszym otoczeniem. Czyli on jedzie i nie jedzie po krawędziach, żeby nie uderzać w te wszystkie, nie wiem, zabawki dzieci, czy tam rzeczy, których nie uprzątnęliśmy i tak dalej. Chociaż stosowne komunikaty są na wyświetlaczu, ale jedzie po prostu sobie środkiem pokoju, zagląda sobie w zakamarki, skanuje sobie wszystko ladarem, bo oczywiście jest lidar u góry. Wjeżdża w niektóre zakamarki, w niektóre nie, jeżeli widzi, że nie ma w nich wyjazdu i po prostu zwiedza sobie tak powiedzmy nasze mieszkanie i rozpoznaje wszystkie powiedzmy pomieszczenia, wszystkie powierzchnie, no bo wykrywa, jeżeli jest dywan, żeby po prostu na niego nie wjechać, jeżeli ma włączoną funkcję mopowania, więc to jest naprawdę bardzo fajne. I to jest troszkę śmieszne, że po prostu robot jeździ, rozgląda się i później wraca do naszej stacji ładowania i jest gotowy do pierwszego czyszczenia. I tutaj mam taki mały zarzut, bo chciałbym, żeby ta mapa od razu się pojawiała po tym, powiedzmy, zwiedzaniu robota, natomiast ona się nie pojawia. Ona się pojawi dopiero po pierwszym czy po pierwszych dwóch czyszczeniach i pojawia się ta dokładna mapa. Dlaczego? No bo nie możemy wykorzystać tego, że robot sobie zwiedził mieszkanie już i nie możemy nanieść naszych punktów stref zakazanych, wirtualnych ścian. Ja kilka takich rzeczy u siebie mam, biorąc pod uwagę, tak jak mówiłem, zawsze te stoły i krzesła, które nie zawsze są wygodne dla robota, w sensie robot może tam wjechać, ale nie zawsze jest w stanie później wyjechać. Więc fajnie, gdyby to już na tym etapie jakaś wstępna mapa się pojawiała, ona się pojawia troszkę później. Natomiast tutaj drugie zaskoczenie, jeżeli pojawi się już ta mapa w trakcie czyszczenia, bo ona może się pojawić już w trakcie pierwszego czyszczenia, to większość robotów musimy zakończyć dany proces czyszczenia, żeby móc nanieść te wszystkie wirtualne ściany. W Dreamebocie W10 jest to dużo lepiej zrobione, bo ta praca na chwilę się wstrzymuje, w sensie on zapamiętuje, do którego momentu przejechał i wtedy możemy nanieść sobie te wszystkie nasze miejsca, zakazane strefy i tak dalej i on kontynuuje później to czyszczenie, więc to jest moim zdaniem dużo lepiej zrobione. Kolejna rzecz jest taka, że oczywiście mamy tutaj kilka trybów, w sensie możemy albo tylko odkurzać i wtedy nie korzystamy z tych naszych mopów, możemy sobie je w ogóle odłączyć. Druga kwestia jest taka, że możemy tylko mopować albo możemy mopować i odkurzać. I teraz jeżeli robimy tylko odkurzanie, to robot działa właściwie tak jak inne roboty, więc dojeżdża bardzo delikatnie, nie przesuwa wszystkich rzeczy, które są gdzieś tam rozrzucone nawet przez przypadek, więc tutaj bardzo dobrze. Zresztą tak samo jak poprzedni model Viomi, mówiłem o tym, że to jest robot, który nie uderza o nasze ściany i tu jest bardzo, bardzo podobnie. Natomiast chcę zwrócić uwagę, że jak mamy włączony tryb mopowania i to niezależnie czy ten najlżejszy, czy najmocniejszy, musimy się jednak uzbroić w cierpliwość, bo robot znacznie dłużej sprząta niż po prostu samo odkurzanie. Dlaczego? Bo robot jak wyjeżdża na mopowanie, to pobiera z tego zbiornika 4 litrów jakąś część wody po prostu na same te podkłady mopujące oraz do wnętrza, co wystarczy powiedzmy plus minus na jeden jakiś takiej średniej wielkości pokój. Czyli on mopuje, odkurza jednocześnie, mopuje, zbiera ten brud z naszych podłóg, natomiast później normalnie robot po prostu do momentu, kiedy się nie wyczerpie bateria, po prostu sobie sprząta dalej. Tu natomiast on wraca, opróżnia się, czyli wysysa tą brudną wodę, czyści te nasze podkłady, napełnia znowu się wodą i jedzie dalej, kontynuuje dalej sprzątanie. Więc w trakcie mojego sprzątania, gdzie ja mam tam 70-80 metrów takiej czystej powierzchni do sprzątania, on potrafi z 4 razy tak pojechać, co oczywiście zajmuje trochę czasu. Robot oczywiście wtedy się też doładowuje od razu, ale mamy tutaj naprawdę bardzo dużą baterię 6400 mAh, Więc po przejechaniu tych 70-80 metrów robot potrafi wrócić i mieć zużyte, nie wiem, z 30-35% baterii, więc wydaje mi się, że rzeczywiście te deklarowane 300 metrów kwadratowych jednorazowego sprzątania to może przesada, ale te 200 to tak spokojnie, bez problemu. Oczywiście mamy tutaj normalny, tradycyjny pojemnik na kurz, taki niehybrydowy, tylko na kurz, który ma 450 ml, więc jest dość spory, bo zajmuje całą tą część, powiedzmy, górną tego robota sprzątającego i tutaj myślę, że raz na tydzień wystarczy to opróżnić. Zastanawia mnie jednak kwestia taka, że po zakończeniu sprzątania jest komunikat, że należy natychmiast opróżnić wodę tą brudną, że należy ją wylać. No ja tego nie robiłem, przyznam szczerze, nie powodowało to żadnych błędów, robiłem to tak raz na dwa, raz na 3 dni. Wylewałem tą brudną wodę, zalewałem świeżą, więc brałem dwa zbiorniki, wylewałem tą jedną, uzupełniałem i zanosiłem. Zajmowało mi to, nie wiem, może z 2 minuty maksymalnie i później kolejne 2-3 dni miałem spokój. Natomiast wiele osób po pierwsze może się zastanawiać, czy takie mopowanie jest dużo bardziej wydajne od tego, które Wam pokazywałem wielokrotnie w innego rodzaju robotach, czyli jak mam jakąś tam matę mopującą, którą podpinam sobie. No oczywiście tak, tu jest przepaść, bym powiedział, <laughs> bo moja żona nawet zwróciła uwagę, że nigdy nie mieliśmy tak czystych podłóg po tych już kilku dniach jeżdżenia. I rzeczywiście, no po pierwsze są to szczotki obrotowe, dwie, po drugie one mają też siłę nacisku, więc one no jakby wgryzają się w tą naszą powierzchnię, a nie tylko, że po prostu miziają sobie tak jak do tej pory testowane przeze mnie roboty. I rzeczywiście ten efekt jest znacznie, znacznie lepszy. Widać, że po prostu dłużej ta smuga wody zostaje, że rzeczywiście to jest bardziej umyte. Jakieś przykłady oczywiście Wam tutaj pokazuję. Natomiast jest jedna rzecz, która no niespecjalnie mi się podoba i też na nią musicie zwrócić uwagę, bo może to być dla niektórych rzecz, która będzie gdzieś tam przeszkadzać. A mianowicie Dreame Bot W10 po zakończonym sprzątaniu wraca na stację dokującą. W ogóle ten powrót na stację dokującą jest też taki trochę przerażający, bo ona jest pod skosem, więc robot podjeżdża, obraca się, no bo dokuje tyłem, tam są piny do dotknięcia te kontaktowe i się tak dość mocno rozpędza, żeby wpaść na tą stację dokującą, żeby rzeczywiście się tam zadokować, więc to też na to zwracam uwagę. Natomiast no niestety po zadokowaniu on przez jakiś czas i tutaj nie wiem, 40 minut, godzinę czasami, to chyba zależy od tego, jak bardzo są wilgotne te nasze mopy. On przystępuje po pierwsze do czyszczenia, tak samo jak po każdej wymianie tej brudnej wody, kiedy dojeżdża z powrotem do stacji dokującej, dlatego to też trochę czasu zajmuje.
Wraca, czyści to, czyli przepłukuje je po prostu czystą wodą, która od razu trafia powiedzmy do tego brudnego pojemnika z powrotem, a na końcu później trwa suszenie. Suszenie, które jest dość ciche, natomiast jest słyszalne i trwa też długo. W sensie jak ktoś ma suszarkę w domu, to wie, że wysuszenie czegoś, co jest bardzo wilgotne czy bardzo mokre, też trochę trwa. I tu rzeczywiście też słychać, że jest jakiś taki wentylatorek, że to jest suszone, natomiast dzięki temu rzeczywiście mamy pewność, że nie pojawi nam się tutaj pleśń, wilgoć, jakieś bakterie nie zostaną, tak dalej, i tak dalej. Więc to jest rzeczywiście fajnie pomyślane, ale też zwracam uwagę, że to nie jest tak, że robot kończy pracę i jest kompletnie niesłyszalny. Musimy się na to przygotować. Natomiast zwracam uwagę, że tutaj naturalnie mamy harmonogramy, czyli kiedy robot ma jeździć, kiedy nie ma jeździć, kiedy ma mopować, kiedy ma odkurzać i tak dalej, i tak dalej. Jest tryb nie przeszkadzać, czyli jeżeli włączymy sobie tryb nie przeszkadzać od, nie wiem, 16, to robot wtedy też nie będzie włączał tego wentylatora, on też nie będzie suszył, więc wcześniej zakończy po prostu swoją pracę. I to myślę, że też rozwiązuje gdzieś tam problem. No i na końcu oczywiście wspomnę również o tym, że mapa jest bardzo fajna, jest bardzo unowocześniona, w sensie są fajne piktogramy do danych pokoi, można to wszystko sobie oznaczyć, dużo łatwiej się oznacza strefy, są te wirtualne ściany, więc rzeczywiście działa to bardzo dobrze. Robot czyści fantastycznie, w sensie dojeżdża do krawędzi, przyjeżdża przy krawędziach bardzo delikatnie i też nie ma tej takiej tendencji do uderzania w różne rzeczy, więc to mocno doceniam. No i najważniejsze, ten efekt tego czyszczenia rzeczywiście jest dużo, dużo lepszy, bo nawet jeżeli robot czegoś, jakiegoś kurzu powiedzmy nie wciągnął, to on i tak przejedzie tam mopem i to będzie nawilżone, więc będzie również umyte tak samo jak odkurzone, a nie musimy też martwić się o to, żeby myć co chwilę tego mopa, bo on to robi za nas. I na końcu jedna rzecz, która jest myślę dość oczywista, ale o niej wspomnę, czyli jeżeli mamy włączony tryb tylko odkurzania i nasze maty mopujące są suche, to robot wjeżdża na wszystkie dywany i je odkurza, więc wykrywa dywany sensorami i włącza tam do tych 4000 paskali. Natomiast jeżeli mamy włączony tryb taki hybrydowy, czyli i odkurzamy, i mopujemy, albo tylko mopujemy, to naturalnie te dywany omija. No i podsumowując, Dreame Bot W10 jest rzeczywiście urządzeniem, które no nie jest tanie, natomiast jeżeli myślimy o tym, żeby mieć kompleksowo i odkurzanie, i mopowanie, takie naprawdę mopowanie na mocno, czyli i obrotowe, i rzeczywiście dociskające do powierzchni te nasze maty, to musielibyśmy kupić dwa osobne urządzenia. W przypadku takich klasycznych robotów, no myślę, że ta cena będzie sumarycznie podobna. Tu rzeczywiście wszystko działa bardzo dobrze, efekt jest świetny. Tak jak mówię, no moja żona pierwszy raz powiedziała, że rzeczywiście widać, że te roboty coś robią i że te podłogi się świecą, jak wraca z pracy, więc to moja zasługa, to wszystko ja. W każdym razie, no rzeczywiście myślę, że pod wieloma względami ten robot został jeszcze bardziej udoskonalony. Natomiast jeżeli ktoś mnie pyta, czy w podobnej cenie, gdyby były Miałbym do wyboru robota, który jest w stanie odkurzać tylko i automatycznie się opróżniać, co Wam też pokazywałem wcześniej przy Alpha 2 Pro, albo robota, który jest w stanie odkurzać i raz na tydzień trzeba opróżnić ten pojemnik, ale dodatkowo również tak mopuje, to ja wybieram jednak taką wersję, która mopuje. W sensie no, ten efekt po prostu czystych podłóg jest dużo bardziej widoczny niż po takim samym odkurzaniu, jak dobrze wiecie. Zawsze wygląda to lepiej, kiedy jest najpierw odkurzone, a później umyte. Dajcie znać, czy korzystacie z tego rozwiązania, czyli takiego pojedynczego robota, który ma i funkcję odkurzania i mopowania, czy tylko taką przystawkę do mopowania, a może macie dwa osobne roboty, jak to u Was wygląda, albo robicie może to konwencjonalnie, czy macie zwykły odkurzacz i po prostu też mopujecie ręcznie. Czekam na Wasze komentarze, dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.